Proszę Państwa, powiem szczerze, uwielbiam ten moment, gdy oczekiwania dobiegają końca. Przed meczem każdy lubi dzielić się swoimi przemyśleniami, swoimi analizami, ale teraz przyszedł czas na ich konfrontację z rzeczywistością. A my przekonamy się, kto wyjdzie z tarczą. Kto wyjdzie zwycięsko z najbliższego meczu. Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Mecz dla Państwa komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Drużyna Jagiellonii Białystok zmierzy się z Piastem Gliwice.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
A oto skład, w jakim mecz rozpocznie drużyna Jagiellonii. Jakub Czerwiński musi teraz uważać, podchodzą z pressingiem. Piast Gliwice rozpocznie ten mecz w takim oto składzie. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Gwizdek, dobra decyzja sędziowska teraz, bez pośpiechu, tak żeby najpierw zobaczyć, czy z tej akcji coś będzie mimo faulu. Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. I mamy złą wiadomość. Faul zostaje w cudzysłowie nagrodzony żółtą kartką. No tak, dopiero zaczęliśmy granie, a już trzeba uważać przez resztę meczu.
To rzeczywiście kiepsko wróży na kolejne minuty i akcje. Teraz wystarczy jeden błąd, a zespół zostanie osłabiony.
No i teraz prowadzi ten rajd do środka boiska. Znamy taki styl, prawda? Tiki-taka. Decyzja sędziego. Od rzutu wolnego rozpocznie grę Piast. Zagrywa z wolnego piłkę w pole karne. Bezpardonowy atak, po którym zdobywa piłkę. Kądzior. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. I piłka odbita na aut.
Jesus Imaz. Jaga dostrzega teraz szansę w bocznym sektorze boiska. O, teraz świetne zachowanie w defensywie. Akcja zastopowana. Co za interwencja! Mocno teraz uderzył, ale zupełnie niecelnie.
Z tej odległości mógł się chyba pokusić o bardziej techniczne uderzenie.
Przejęcie piłki do Tarasa Romańczuka. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. I mamy pierwszą bramkę w meczu. Ale radość!
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić.
Jakub Czerwiński. Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. To podanie powinno znaleźć partnera. Czy trafi? Tak jest! Dwubramkową przewagę ma teraz Jagiellonia. Trudna sytuacja dla rywala.
No, piękna bramka. Może się wydawać, że strzał z tak bliska to łatwizna, ale wymaga to pewności siebie i nie lada refleksu.
Na razie 2-0. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Co za błąd teraz. Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Oj, strata piłki. Będzie okazja. Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. No, dobrze. To nie była zbyt udana akcja. Kubicki. Dobra akcja. Obrona może być w opałach.
Piłka do Tarasa Romańczuka. Prosto w ręce bramkarza. Łatwo wyłapał piłkę. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Do Tarasa Romańczuka. Obiecujące zagranie przed pole karne. Znakomicie wybronione. Brawo! Kubicki. No, nie kwapią się teraz do ofensywnej gry. Wręcz zachęcają. Gol! Ależ piękna bramka! Z takiego dystansu, siła, precyzja. No coś wspaniałego!
Spójrzmy raz jeszcze, jak doszło do zakończenia tej akcji i dlaczego strzał z dystansu to był znakomity pomysł.
Rzadko widuje się tak ostre, tak jednostronne strzelanie już w pierwszej połowie. No cóż, wynik wygląda jak wygląda, jakby już było pozamiatane. Fantastycznie wyglądają gospodarze w tej pierwszej połowie, Jacku.
Już jest właściwie po meczu, Tomku, nie ma co tu owijać w bawełnę. Ta pierwsza odsłona to prawdziwy koncert. Rzadko się ogląda tak miażdżącą przewagę jednej ze stron. Drużyna przeciwna pewnie poświęci przerwę na zastanawianie się nad tym, jak uchronić się przed jeszcze większym blamażem.
Faulowany Gliwiczanin, ale jest coś takiego jak korzyść. Mamy teraz tego przykład. Tak więc przed nami tylko jedna dodatkowa minuta. Tak jest, a więc sędzia pokazuje żółtą kartkę za wcześniejszą interwencję. Przewinienie jednak nie uszło mu na sucho.
Tak robią najlepsi sędziowie. Widzą wszystko i po zastosowaniu korzyści wracają do popełnionego faulu. Co się odwlecze, to nie uciecze.
Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Zaczynamy drugą połowę. Zobaczymy, czy teraz zdejmą nieco nogę z gazu, bo do tej pory mecz był wybitnie jednostronny.
Jagiellonia zdobyła rzut rożny. Uwaga, mocny strzał! I rutynowa wręcz interwencja bramkarza. Łatwo radzi sobie z tym strzałem. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Piłka na Jorge Felixa. Ależ to była fantastyczna główka! W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Traci piłkę po tym wejściu. Kądzior. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Podanie do Michała Chrapka. A zatem strzela. Obronił to. I w drużynie Piasta wchodzi rezerwowy. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Jeszcze mogą szukać dobitki. Jakub Czerwiński. Dobre, skuteczne wejście. To może być groźne. Będzie kontra? Czy wykorzysta teraz fakt, że na skrzydle zrobiło się luźniej? Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo.
Usiłuje strzelać. Bardzo dobrze zachował się bramkarz. Zatrzymuje ten strzał. I mamy kolejny rzut rożny. Decyduje się na strzał! Oj, ta próba naprawdę mogła się podobać. Było blisko.
Trochę zaskakująca decyzja, bo z takiej odległości szanse powodzenia są niewielkie, ale warto próbować. Niewiele brakowało, a zakończyłoby się bramką.
Wichtige Durchsage für Frau Silke Schwertfeger. Silke Schwertfeger, in Ihrem Auto ist das Fenster offen. Bitte kommen Sie umgehend zum Parkplatz. Vielen Dank.
Bardzo pasywnie teraz grają. Drużyna przeciwna może przycisnąć. Kubicki. Powinien do tego dojść. Gol! Czyste złoto! Ależ trafił tę piłkę z woleja! No, wspaniały był to strzał! Brawo, brawo!
Rzućmy okiem na powtórkę tego gola. Błyskawicznie podjął decyzję, żeby złożyć się do woleja i trafił w dziesiątkę. Bramkarz był kompletnie zaskoczony.
I po tej bramce jest 4-0. Damian Kądzior. Jorge Felix. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Dobre podanie. Będzie ciekawie. Jarosław Kubicki. Taras Romańczuk. Jesus Imaz. Taras Romańczuk. Piłka krąży jak po sznurku. Wyczekują odpowiedniego momentu. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala.
Centra na Jesusa Imaza. No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. Piast oddaje piłkę. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. I teraz przejmują piłkę. Miłosz Szczepański ma piłkę. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Tak to powinno się robić w obronie. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z 3 punktów.
Tak, pokazali dziś, że kiedy są w formie, to nikt nie ma tutaj nic do powiedzenia. Zasłużone, wysokie zwycięstwo.
Bardzo dobra forma, zasługuje na sporo pochwał po dzisiejszym meczu.
Jest solidna forma, jest i zwycięstwo. Na pewno ma powody do radości po dzisiejszym spotkaniu.